Każdy ma taką ciotkę, co taką ma fryzurę i tak wygląda. Jeżeli nie masz ciotki, która ma taką fryzurę i tak wygląda, to znaczy tak twoja matka wygląda. Takie są niepisane prawa natury. Któraś kobieta w rodzinie musi tak wyglądać.
Takie są zasady.
<laughs> Takie są zasady.
To przecież to debil był, jest i będzie.
Co to jest? Amaru chyba?
Chyba Maru.
No tak, Am...
Kurwa, nie dzwoń, ty sz...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No w sumie. Klapy przekładają. Amaru pożegnała się z życiem.
To był Maj.
Tak. No.
O nie, ta suka ma moje te.
To montaż. Nie żebym mógł go smażyć czy coś, nie?
Kurde.
No, no debil sobie. Nie, nie, spokojnie, spokojnie, ja tutaj...
Leży, leży, on w windzie, do windy się cofnął.
Why are you running? Why are you running?
<laughs> Nie wiem, czemu się odwróciła, no ale dobra.
Kurczę, kiedy odkryłem echo, obrona stała się tak prosta.
Ale to nie ma co się rozróżniać, bo przez minutę osiemnaście to on jeszcze sporo rzeczy może zrobić.
Tak, tak, tak. Biega po dachu. Po balkonie coś jakby?
Nie wiem, kurwa. Od dołu próbuję wejść. Ja wiem gdzie.
Na pewno?
Na pewno.
Oj, elegancko.
Specjalnie puściłem na baita, żeby się poczuł mocny. Kurwo, cztery D szachy, wszystko wiem co robisz. Tu na dole wchodzą. Nie wiem, czy już nie pobiegli do was na górę z tych schodków tam zaraz po... Na E.
Rower.
Przesłuchuję.
Zesrałeś.
Chyba ty.
Będzie nas przepalał.
Na piątce też coś jest.
Bo uważaj, bo termite przepala.
Tu jest pa... Tak swoją drogą to tu jest. Przesłuchuję. Przesłuchuję, tu dwóch jest, halo, halo. A, dwóch mam. Uwaga.
Op four, last operator standing.
Cóż, no.
Termite pedał ostatni. O.
Op four eliminated. Mission successful.
No i patrz. Można, można. Ma ktoś czym klapę szybko rozwalić?
Prawdziwy.
Tak, bo ty w sumie możesz snajperką.
Prawdziwy Jezus. Paweł, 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 gdzie, gdzie ty biegniesz? Chodź tu. Ty jesteś tu z M K czternaście potrzebny niezbędnie.
Bo musisz to szybko, babam.
Tą, tą klapę rozdupię.
Klapę szybko, rozwal snajperką. Dobrze.
Go nie ma w lobby jeszcze.
Dzwonię.
O, bardzo dobrze, Paweł, bardzo dobrze. Dzięki, że, dzięki, że tylko ja zaskoczyłem.
Ej, dobra, Chłop, chłop, co robi?
Yy, czy ja mam pakę? Mam. Ma ktoś dymny?
Na tył daję airjoba.
Daj Arjaba naprzód na to wejście tam. Tam o.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Ja kurwa słowem.
Dałem. Dobra, jest za, zairjobowane.
Zaraz.
Nie, to było coś. Tam po drugiej stronie jest w tym pokoju.
Idź, dawaj tu za tą, za tą tarczę, będzie ci łatwiej.
Nie ma szans.
Za wami może zjedź jedna osoba, uważajcie.
A ręce zrobił.
Tu jest, tu jest airjob, także...
Tu są klipy.
Był dziad w tej... O Jezu, ale ból.
No! Airjob nie zadziałał, fajnie.
Czekaj, to trzeba rozbić, bo to nam jeszcze teraz zaszkodzi. No problem.
Fuck this shit. Zamknij to pizdę. O kurwa.
To idę do ciebie.
To da się zamknąć?
Ale dobry flik.
Ja tak zamknę.
Ma z pół H P K. Wziął to! No i dobrze.
Widziałeś takiego, to jest, to jest taki setup, że oni w, w szoku są, co tu się dzieje w ogóle.
Op four eliminated. Mission successful.
O, Paczka znika.
Tak się kas właśnie robi, tam tak jakieś tam losowe, śmieszne tam barykady.
No nie wiem, jak dla mnie to tak się właśnie kapkanem gra bardziej.
Patrzcie, jesteśmy dzisiaj na plus. Ja bym tego nie psuł.
<laughs>
Wracamy do doktor Kerst.
Ja bym jeszcze tak se pograł w doktor.
When the doctor's away, the monsters will play.
Dzień dobry. Dobra, to...
Okej, gdzie my jesteśmy? A, tutaj. Users beware. Ale oni w sumie tu nie mogą wejść tu, gdzie zrobiłeś laserki, bo tam, yy, tam nie ma podłogi.
Go od razu.
Od razu wydupiam na dół.
They will find you. They will kill you.
Nie, nie.
Out my way, son!
I've mastered the ability of standing so incredibly still
O, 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 o. Nie, potrzebnie jeszcze się tak jeszcze.
that I've become invisible to the eye.
You. Someone is tracking you down.
O nie, szakal ciągle.
Niedobrze.
You are being followed. Alone in the dark, if you're lucky.
O nie.
Masz wpierdol.
No zależy gdzie cię.
Ktoś Paweł wejdzie i...
Kapkan montował pułapkę jego. Ej, to oni tu są znowu. Szczury jedne. To jest tam po środku.
Oh, shut up, you whining fucking bitch, bro.
Co, co ty pierdolisz, chłopie? O, niech mi ktoś pomoże, tu jest jeden zabity ze mną.
Dobra, no co? Jak ci pomóc?
Czekaj, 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 czekaj. No poczekaj.
I'm not locked in here with you.
To twoje miejsce zajmę.
Pilnuj drzwi, Paweł.
Down.
<laughs> Wszyscy patrzą tylko, jak tam morduje gnoja.
One to go.
No i jedziemy go jak...
No!
Co jest?
Monk.
The lucky ones died first.
Ten młotek coś... Kartę egzekucji.
Tu jest, u mnie. No i... <laughs>
Blood will end.
Jaki Benny Hill. Ten tam się goni ze mną.
You have been spotted.
No debil.
Ty kurwy, nigdy się nie poddam.
A wywrócił się olesiona. Masz drugiego, przebij.
O chuj.
Idą.
Chodź.
All around me are familiar faces.
Ten tak stoi się gapi, nie wiem, o co mu chodziło. No tylko gdzie? No to zaraz zobaczymy, gdzie będziemy. Bo to trzeba się zebrać dosłownie w trzy sekundy, bo potem już trzeba zacząć.
Tak, musimy to szybko się... To jest Paweł stary Tchem Park, nie zreworkowany.
Po prostu biegnij za nami.
Stary park rozrywki.
A few moments later.
Włazić tu wszyscy. A tam Paweł w ogóle gdzieś został w dupie czarnej.
Paweł, czemu... Paweł, czemu to zrobiłeś?
Paweł, uciekaj w tę stronę.
Postawiłem smoka do Uciekaj, ja biegnę za tobą.
No mere mortal can resist the evil of a scanner.
A. <laughs> Ja dookoła z nimi w tych suriach biegam.
No i gituwa.
To nic. A było śmiesznie.
Ja to wytrzymam, Paweł.
Ja przyszedł, tam to dużo mówiłem.
O.
O. Trój.
Zapraszam w środek dymu panu.
Paweł, jesteś wykryty.
Fifteen seconds left.
Uciekaj.
No właśnie.
Ten seconds remain.
Nie, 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 tu.
Oła.
O Jezu!
Five seconds.
Cztery sekundy. Przeżyj. Da radę.
To samo.
Play and carry a big hammer.
O, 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 już są, już, już gnoje będę próbować. Nie ma.
Nie, nie, nie.
Nie ma. Na ladzie stoję, nic się nie boję. Wszyscy są z waszej strony, tu nade mną, ani koło mnie nikogo nie ma.
Ja zaraz poskazuję.
Czekaj, zeskanuję ci pulsikiem. Dobrze.
O.
Jeden jest nad nami, widzę.
Oni solo grają, są nieskoordynowani.
Na górze dwóch biega ostatnio.
Ła, shit.
Tu na pingu.
Paweł.
Jest jeden na pingu tu gdzieś. To ja wezmę kapkana. Nie, ja tutaj tak stawiam.
Ty tam tutaj?
O, no i widzisz.
W razie czego rumba w górze grzyba. Dobra.
Tu jeszcze postawię D D.
Uwaga.
Ale ginął, ja pierniczę. <laughs> O, nie rzucaj lesionami prosto w moje dedeki, bo to, to nic nie da.
No sens.
O tu! Ewakuacja!
One heartbeat remains.
O, o, kolejny. Kantar. No faktycznie, chłop nie ma psychiki.
Fifteen seconds remaining.
O, tu sury są. To se tam przyjdę.
Nine, eight, five, four, three.
O.
Tonight, the castle.
<laughs>
Tomorrow, the world.
<laughs> Paweł jeszcze go.
To jeszcze z zagrobu.
No i śmierć. Kogo usmażę?
Grzesia znowu smażą.
O nie. Takie rzeczy naprawdę.
Ale to
Jeszcze jego usmażyłem, to ty, ty na YouTube'a to powinieneś jeszcze. Ikonkę jego kanału powinieneś na czoło mu nakleić. To,
<laughs>
to nie, to jest za dobre, mówię, to musisz.
No fajnie było, podobało mi się.
<laughs>